Twoje źródełko żywej wody. System Aquatech. To, co widzisz tutaj przed sobą, to jest system do produkcji wody pierwotnej, lodopodobnej, inaczej nazywanej wodą żywą. Ten system to jest pięciostopniowa filtracja Twojej wody kranowej, która zamienia ją w wodę czystą, strukturalną, a dzieje się to tylko przy pomocy naturalnych rzeczy, takich jak kamienie szlachetne, półszlachetne, turmalin, szungit, kryształ górski, kwarc, złoże dolomitowe. To wszystko zadziewa się właśnie w tych tubach, które Ci tutaj pokazuję. System jest kompletny, nie musisz kupować nic, zawiera również odpowiedni osprzęt i również wylewkę, bardzo ładną ze stali szlachetnej. Jeżeli jesteś zainteresowany, aby mieć w domu dostęp do wody źródlanej, górskiej, strukturalnej, zwanej inaczej żywą wodą, zapraszam Cię oczywiście do kontaktu.